Siemanko, tu Rudy, witajcie w kolejnym odcinku programu Jazdy Gwiazdy. Moim gościem będzie ten typ, który stoi obok, a postanowił dziwną rzecz, ponieważ robił karierę z zespołem, a teraz będzie chciał ją robić sam. Mówią na niego Baranovsky, przechwycił połowę list przebojów w tym kraju. Powiem wam dzień dobry i wsiądziemy do garbusa.
Dzień dobry.
Zapraszam. Zapraszam. I pyk. Panie Wojtku, proszę pasy zapiąć.
No i pyk. Jaki zaplątany ten pas, poczekaj. Kurde, specjalnie to robicie.
Tak, specjalnie zrobiliśmy taki test, czy umiesz, czy nie umiesz. Wiesz co, myślałem, że jesteś grubszy, dlatego on jest taki. Nie przejmuj się, to i tak.
Tak, on tak ma być.
Tak, on zachowa bezpieczeństwo jest w 100%.
BHP jest tutaj.
Dobrze, witaj Wojtku, witam cię.
Witam ciebie.
Tak zupełnie szczerze, postanowiłeś, że będziesz robił solową karierę. Jesteś uzdolniony muzycznie, to słychać, wszyscy to wiemy, nie musimy już sobie o tym przekonywać. Skąd się wzięła ta myśl? Bo ty muzycznie się spełniałeś, przecież graliście koncerty, zespół cały, tam się podejrzewam, wszyscy wiesz, fajnie siedzieliście wzrostem, bo ten wysoki, ładna dziewczyna i taki wiesz, <laughs> półdryblas można powiedzieć.
No. Ja byłem tak po środku, trochę.
No więc idealnie.
No, ale wiesz, no to było trio, znaczy to był kwartet, bo był jeszcze perkusista, ale to nie było też moje takie, wiesz, nie było moje moje.
Okej.
I ja po prostu chciałem mieć coś swojego, takiego w pełni swojego i urodziłem tego jeża w końcu.
Znaczy w ogóle to jest śmieszne, że ty stary masz świetne wyniki, tam już nie wspomnę o jakichś skomplikowanych terminach typu zasięgi, osiągnięcia, pierwsze miejsca, tam wszyscy cię już podskakiwali, ale jeszcze nie masz płyty.
Pitu, pitu takie, no tak.
To jest w ogóle hit, bardzo mi się to podoba.
No mnie też właśnie taki był zamysł, bo chodziło o to, żeby trochę, wiesz, pokazać tę osobę, której w sumie nikt nie zna do końca, wiesz, jak startowałem, kiedyś byłem w teleturnieju takim muzycznym i po nim jakby, wiesz, ta fala jakiejś znajomości się po prostu rozpierzchła i nie ma nic, więc...
Mhm. No właśnie, bo ty w tym WOS-ie byłeś chyba w finale, tak? Dobrze pamiętam?
Znaczy byłem w tych odcinkach live, tak.
Na żywo, na żywo, na żywo, live'ach. No i co? I to jest tak naprawdę, że to bum, wszyscy cię kojarzą z telewizora, a później cię w ogóle nie kojarzą?
Tak, jak był program, to dzień dobry, panie Wojtku, a później
A ty kim jesteś? Ojej. Porównuję się cię do Corteza, ale to podejrzewam, że przez czapkę głównie.
przez czapkę i przez to, że chodzę niechlujnie ubrany.
Bardzo się zastanawiam, bo w twoim życiu dochodzi pewna zmiana, rodzi ci się syn. Gratuluję oczywiście. To najlepsze, co może być, teraz drzewo i te sprawy i tak dalej, nie?
Dziękuję bardzo. Tak, tak, tak.
Zastanawiam mnie za to, jak bardzo zmienia się ta płyta, jak bardzo się ona zmieniła od momentu, kiedy rodzi ci się dziecko, bo wszyscy w zasadzie wiemy, Że świat staje do góry nogami i nic nie jest tako samo.
No tak,
I wybroniłeś się, czy... Nie, nie, nie! Zmieniamy! Zmieniamy! Nie, to nie jest najważniejsze to, co napisałem.
nic się nie zmieniło jakby poza tym, znaczy w płycie, poza tym, że wiesz, że doszły jakieś nowe kawałki, doszły jakieś rzeczy, które po prostu są bardziej nacechowane emocjami takiego już dojrzałego ojca, jestem już starym.
No, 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 no. A kiedy nawiązujesz relację ze swoją już rodziną, nie jest tak, że część tych rzeczy, które już powiedziałeś, może stać się nieaktualna? Tak, ale no tak.
Pewnie tak. Właśnie są utwory, które są bardzo też takie dekadenckie. Jest utwór pod tytułem Hej, który opowiada historię jakby, wiesz, mojego życia w Warszawie, takiego wprowadzenia się do wielkiego miasta.
A skąd jesteś?
Ja jestem z małej wioseczki pod Piotrkowem Trybunalskim, między Piotrkowem a Opocznem, więc Wójcin B.
I jak się nazywa ta wioseczka? Z ciekawości A czy jak PKS staje, to musisz kupić bilet do B?
Tak. A to nie na nas.
Nie na nas. To...
Nie, to jest, kurde.
Jakbym jechał, jak jechałem z Marylą Rodowicz, to trąbili, wybacz, nie?
Aha, no tak, no wiesz, na Marylkę sam bym zatrąbił, no.
No ale nie... Sam, ja wiem. Wiesz, no czego chcieć więcej od życia, a propos twojego przysłowiowego oczywiście narzekania. Już karierę zrobiłeś.
No tak. Co? <laughs> Tak mówię.
No przynajmniej, no stary, no ile osób może sobie powiedzieć, że nagrało singiel i tam wiesz, to był ile?
Ile?
Drugi najpopularniejszy numer w Polsce, pierwszy, no nie wiem, to te listy przebojów to były dojechane.
Było dobrze.
Było dobrze, nie?
Było dobrze. Jestem na pewno najpopularniejszym muzykiem w Wójcinie B.
Trochę jest tak, że mam ogromną przyjemność rozmawiać z wami wszystkimi, czyli tymi gwiazdami, o których mówimy, no nie, między innymi ja dzisiaj z tobą. Marzenia się spełniają, stary.
No cholernie.
Że ty jesteś typem z Wójcina B i teoretycznie, gdyby ktoś statystycznie zrobił badania, jakie są szanse na to, żebyś został najbardziej znanym piosenkarzem w tym kraju, to prawdopodobnie twoja szansa jest bliska zeru, nie?
No tak.
I wychodzi na to, że jednak jak człowiek się uprze i bardzo chce i gdzieś wierzy w to, co robi, to się cholera wszystko da.
No to jest, wiesz, no to jest właśnie to, o czym chcemy też chyba wszyscy powiedzieć, którzy tu siedzimy na tym wysiedzianym, wiesz, stołeczku, na tym miejscu pięknym. I wiesz, no właśnie, kurczę, też chcemy inspirować ludzi, którzy siedzą właśnie w takich Wójcinach B i mówią o tym, że tu się nic nie da. I tu cholera, wiesz, tu wieje biedą, wiesz, albo wieje czymś innym, nie? Ale ja ci powiem, że to jest właśnie, kurde, uparcie i robienie ruchów, które są potencjalnie mega destruktywne.
Typu rzucenie zespołu, walenie na solówę.
Tak jest.
Ja na przykład Cortezowi totalnie ufam, totalnie mu ufam.
To jest wasza prywatna sprawa, co ty mu i gdzie. Zazwyczaj ludzie mówią, no nie ma dla takich poważnych numerów, to nie ma miejsca w komercyjnym świecie. I trochę przyznaj sobie, kochany Wojtku, że kurna zrobiłeś to.
No bo...
Pod pierzynką trzepotania i bansu takiego, <laughs> wiesz, jest tam przemycane są te emocje i to zamyka japy tym, którzy, wiesz, twierdzą, że albo jedno, albo drugie.
No tak, no właśnie...
I nie mówię tego, żeby oblizywać, tylko stwierdźmy ten fakt razem. No bo taki był plan, bo ty z jednej strony masz te emocje, a z drugiej strony masz wyrachowane, kiedy wypuścić płytę, jak się pokażą single, czyli to jest zderzenie perfekcyjnej ekselozy komercyjności z taką duszą, czyli po prostu wymyśliłeś patent na płytę i zamierzasz wygrać grę z walizą forsy, stać się McCalkinem 40 lat za późno.
No... Tak. Myślisz, że hajs z tego będzie?
Tak mi się wydaje, no.
Nie, no wiesz, na pewno to był jakiś zamysł właśnie...
I to, brońcie Panie Boże, atak, wiesz o co chodzi, tylko że...
Wiem, nie. Właśnie ja też odbieram to jako właśnie, wiesz, jakieś tam pochlebstwo, bo sam czuję, że muzykę komercyjną robić trzeba, jak to mówili we filmach, umieć.
Śmieszną rzecz, co prawda, taką przeczytałem, taki cytacik mam twój i trochę, wiesz, bo mówisz, że spontanicznie, że wyszło i tak dalej, ale padło takie twoje zdanie, że mógłbyś tę płytę wydać wcześniej, ale nie było jeszcze publiki.
O jest. No nie było, no właśnie.
Czyli jesteś jednak, wyczekałeś, aż to będzie tak pyk, pyk, pyk?
Właśnie o to chodzi, wiesz, zwracam.
Zwracasz na to uwagę.
No jasne, wiesz.
Znaczy, dlaczego o to pytam? Bo to jednak ma wyniki.
No ma wyniki, wiesz, teraz ma wyniki i teraz czuję, że mogę, wiesz, komuś tą płytę dać. Nie chciałem, żeby ta płyta wyszła w momencie, kiedy ja będę, wiesz, miał pierwszy singiel i ludzie jeszcze nie zatrybią. Jakby będą wiedzieli, że ktoś jest i ta reszta utworów po prostu gdzieś tam przejdzie mimochodem i powiedzą, dobra, tam ma jedną piosenkę, ale na płytę jeszcze nie zasłużył, wiesz.
Powiedz mi, Wojtku, bo to mnie zastanawia. Wychodzisz, powiedzmy, no nie oszukujmy się, wiele osób, które usłyszało ciebie, nie wiedziało, że to ty, choć cię widziało wcześniej, bo przyjechałeś trochę festiwali, więc generalnie zbijałeś piątki, a później udawali, że cię nie znają.
No jasne.
To musi być wspaniałe uczucie, jak ludzie sobie przypominają o tobie po jakimś czasie. Ale to, co mnie zastanawia, to czy zaczęli zgłaszać się już, powiedzmy, po drugim singlu artyści do ciebie, żebyś im wyprodukował albo napisał, bo temu idzie, temu idzie, dawaj od niego coś.
Tak.
Były już propozycje? Super. I zaczynasz to robić, czy nie?
Były. <laughs> Robię coś komuś już innemu, ale nie będę mówił komu, aczkolwiek robię. Robię i wiesz, i to nie jakieś, wiesz, komercyjne wygrzewki, tylko właśnie bardziej takie rzeczy typowo od serca i wiesz, artyści tacy, którzy debiutanci.
A, czyli krótko rozumiem, że ta płyta dla znanych szanciarzy będzie.
Dokładnie, będę, wiesz, poezję śpiewaną, nie? I turystyczną.
Powiem ci, że też czasem odmawiam współpracy, bo mam dużo roboty swojej. Jest bardzo, bardzo fajnie jest tą moją robotą.
Czyli mam ci w ogóle generalnie powinno się gratulować.
Bez przesady, wiesz. Powinno się przybić piątkę i powiedzieć, kurczę, good luck.
No to słuchaj, ja przybijam z tobą piątkę, good luck. Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję Ci, Wojtku, bardzo. To był Wojciech Baranovsky, dobrze mówię?
Ja tobie również. Tak, a to był mój sobowtór i bardzo mu dziękuję za to, że mnie zaprosił do swojego auta.
To dziękuję.